Dzień jak co dzień, 7:45, ale tu mamy Natalię. Idziemy. Dzieciaki odwiezione. Co to za zapach? Jakiś taki kwiatowy? Dziwne. Dzieciaki odwiezione, a ja stwierdziłam, że pójdę kupić takie kanapeczki gotowe na śniadanie nasze, bo nie mamy za bardzo czasu. Musimy wyjść z psem i do pracy, bo Natalka 12:30 ma pociąg. Chcemy jeszcze jak najwięcej zrobić. Ona tam jeszcze jakąś tę pracę sobie zrobić w domu, w pracy. Pracę w mojej robocie, pracę w sensie projekt. Także idę kupić gotowe bułeczki do piekarni, już przyrządzone dla nas wcześniej. Mamy <coughs> dzisiaj szef kuchni Kasia Grusza poleca dwa krosanty z, znaczy krosanta z salami albo bułeczkę z pastą jajeczną. No, zobaczcie, pięknie wyglądają okna moje.
Tu nie.
Ale dzisiaj zobaczcie, jaki piękny dzień jest. Zobaczcie, jakie cudne słońce wali nam teraz tu prosto w ten, <laughs> jak ja mam język. Cudnie słońce wali nam w okna. Jestem po prostu urocza.
Ale nie, ślicznie wygląda ta katedra.
To nie katedra. To jest zamek, a tam z prawej jest bazylika.
A to jest zamek, dobra. Dobra, ja mam taki język liturgiczny jak ty ogólny.
Dobra, jemy sobie teraz śniadanko. Dawid jedzie już, więc jeszcze się z nim zobaczymy, bo mówię, że będzie tak 8:50. Poczekamy na niego, przywitamy się. Aha, to są te twoje te. Dobra.
Tak, zaraz wezmę. To jest moja maszynka też.
I jeszcze wczoraj zrobiłam... Aha, myślałam, że to moja. I jeszcze, słuchajcie, stół zrobiłam wczoraj.
Nie no.
Też nie pokazałam. To kupiłam w zeszłym roku. Tylko nie pamiętam gdzie, ale bardzo mi się to podoba. Co to za kurz? Jezu, pies. Boże.
Słuchaj, ty na prześcieradle całym ubrana.
Moja herbatka jest gotowa.
Ten z salami nie ma jajek, pomidora.
Herbatka gotowa. A ja nie wiem, bo ja tego nigdy nie kupowałam.
A, przetestujemy.
Dobra, jesteśmy już dzisiaj w pracy. Natalka kończy swój projekt. Ja już tutaj mam poukładane, posegregowane rzeczy.
A, i nawet nie będzie słychać na nagraniu.
Tutaj mam to, tutaj mam też płótno. I będziemy zaraz składać kartony. A ja teraz jeszcze muszę powycinać dziewczynom wzorniki. No i pakujemy, także jutro będzie pakowanko i nadawanko. Słuchajcie, Natalia postanowiła zamordować mi tusz, <laughs> którego nie możemy otworzyć. Bo tak się, słuchajcie, zapiekł, ja już próbowałam go z wszystkich stron otworzyć. I wiesz co, jak tak go trzymasz, to może spróbuj, bo za każdym razem też może to próbujesz.
Tak, próbuję.
No.
No, próbuję dobro.
Słuchajcie, dostałam taki tusz kiedyś, który jest tak tutaj zapieczony, tak jest wciśnięty, ta pokrywka została tak wciśnięta w ten, że no nie da się go otworzyć, nie? I teraz Natalia po prostu tutaj walczy.
Walczy. Operacja na otwartym serduchu tuszu.
Udało się otworzyć, ale nie bez ofiar w postaci koszulki, która dostała oksydem. Nawet nie wiem, czy to się da wyprać. Natalka sobie przygotowała już bazę z Z maską 3D. No i teraz będzie sobie tu naklejała różne elementy. Kurde, strasznie kolory chyba są przekłamane, no ale trudno. Ale fajnie, spoko. Dobra, żegnam Natalkę, nie mogę jej prowadzić, bo to wszystko jest tak zarąbane, wszystkie parkingi, że nie mam gdzie stanąć po prostu.
Dzisiaj.
No, także buziaczki, moja droga, do zobaczenia.
Pa, pa. Do zobaczenia po nowym roku.
Pa. No.
Myślałam, że ci się leń odpadanie, zamknęłam drzwi.
Słuchajcie, jest godzina 14:47, jesteśmy tutaj na vlogu dla takiej zamkniętej grupy osób, czyli dla teamu. Tutaj testujemy w ogóle z teamem nową, fajną funkcję na YouTubie. Tutaj jestem ja moim programem, tutaj są moje dziewczyny i ich komentarze, które sobie czytam. Słodki kubeczek i właśnie pokazywałam dziewczynom kubeczek, który, słuchajcie, wam jeszcze nie pokazałam. Kupiłam go w ramach kupowania prezentów dla rodziny, to jeszcze dołożyłam sobie do koszyka, bo nie miałam takiego, jak ja to powiedziałam dziewczynom teraz, chamskiego kubka, takiego, wiecie, z takiej glinki. I słuchajcie, testuję nową maskę z dziewczynami, no po prostu ten efekt, kurde, tutaj tego nie widać, bo moja kamera widzę, że przekłamuje kolory też, to mnie też denerwuje, bo dużo ciemniejsze są. Jaki to jest rewelacyjny efekt, dziewczyny, na żywo, to jest w ogóle sztos. Także pozdrawiamy moje dziewczyny <laughs> i kończymy i widzimy się później. Powiem wam, że uwielbiam wchodzić do domu w świątecznym okresie. Zobaczcie, jak to jest cudnie. No po prostu cały rok tak powinno być. Teraz już mogę wam pokazać.
Mamo, szybko!
Co?
Jeszcze 6 dni do święta, ale dalej choinki nie mamy.
Dobrze, na pewno ubierzemy. Dzisiaj nawet nie zdążymy, ale może jutro. Bo przecież dzisiaj idziemy do babci Bożenki na taką kolację wigilijną. Babcia mówi, że tam u niej jakiś Mikołaj chyba też był. Zobaczcie, tutaj mamy ten. To sobie kupiłam jeszcze kiedyś w Stanach.
Duch Mikołaja tam był?
No, to już babcia mówiła, 6 dni. Tu mamy piękny ten. Czekajcie, to się włączało jakoś? Tu jest. On. Proszę bardzo.
No jest.
Moje...
Ale fajne, mogę to dotknąć.
No możesz.
Ej, ej, ja byłem w takim miejscu, w tym takim jakby kosmicznym muzeum, gdzie
Prezenciki. Ale gdzie byłeś? Kiedy?
z dziadkiem i Tosią, nie? I tam była taka maszyna, nie?
No.
Tam było takie coś, że jak dotkniesz to tam jest prąd.
Pudełeczko na pierniki. No.
Dotkniesz tą kapsułę z prądem i jak dotkniesz komuś w rękę, to wtedy prąd porazi.
Aha, wiem, wiem. Tak, wiem, widziałam.
Tak,
Jeszcze muszę łóżko zrobić, poduszki.
Tosia mi raz prądem poraziła, Tosia mnie raz prądem poraziła, a ja kilka innych osób.
Tu mamy też, tak. A, okej. I tutaj mamy też kuchennego jeszcze pomocnika.
Tak już raz.
Także tak wygląda nasz pokój.
Tylko ja powiem, że nie lubię, jak mnie prąd razi.
Powiem wam, że dzisiaj jest tak ładny dzień. Jest godzina po czwartej, już tak 15 się zbliża. Normalnie o tej godzinie już praktycznie ciemno. Ale przez to, że tak mało jest chmur i to słoneczko już tam przebija, to jest tak przyjemnie.
Taki fajny dzionek. Zobaczcie, jak ładnie wygląda zamek o tej porze. Jeszcze jest tak jakby jasne niebo, tu jeszcze światła. No kurde, superowo. No, także idę sobie z pieskiem. Idę sobie z pieskiem i idziemy zaraz szykować się na obiad do taką wstępną, taką przedwigilię do mojej mamy teściowej, ponieważ jej nie będzie na święta, więc spotykamy się tam jej wszystkie dzieciaki, czy trójka jej dzieciaków, czyli my, siostra Ola Dawida i brat Łukasz z rodzinami. I spotkamy się tak wigilijnie przy barszczyku, uszkach i takich tam. Ale jestem tak zmęczona po dzisiejszej nocy, że to zarwałam tą noc, to jest dramat. I jeszcze na 20 muszę lecieć na live'a, po prostu to będzie szał pał.
Specjalnie to zrobiłaś, prawda? Żeby nagrywać.
Nie, nie, podjechaliśmy tutaj, jest...
Nie, specjalnie to zrobiłaś. Właśnie.
No nie, Miśka, bo potem zapomnę. Tutaj jest te pierogi Dawidek odbiera, bo jedziemy taką wigilię rodzinną, bo nie będzie naszej mamy.
Tak, no dupa.
A mówiłam wam to już. Hania jest z nami, Filip jest z nami, Dawid jest tam w kolejce.
Na Wigilię jedziemy?
Boże, ile ona wydaje te pierogi? Ileż można wydawać pierogi?
Jezus Maria, oni nic mi nie mówią. Ja się dowiedziałam, że jadę na obiad, a nie na Wigilię jakąś.
Wiesz co, bo to miało być, najpierw miała być kawa z...
A jestem w dresach.
No wiem, najpierw miała być kawa i ciasto.
W tłustych włosach.
A to dzisiaj dopiero się dowiedziałam, że to będzie Wigilia, wiesz? Dlatego ja też nie wiedziałam.
Fajnie, że mi powiedziałaś.
Myślałam, że wiesz, ja nie mówiłam ci, że idziemy na obiad wigilijny.
Tak, mamo, tym bardziej wiem o tym, co się dzieje po tamtej stronie rodziny, no.
Nie mówiłam ci tak? Mówiłam ci, że nie idziemy na obiad wigilijny dzisiaj?
Nie, powiedziałaś mi dzisiaj, jak po ciebie zapytałam się, czy po mnie przyjedzie ze szkoły, że jedziemy na obiad.
Tak, ale nie powiedziałam wigilijny?
Nie.
Aha, okej.
A powiem ci, że ona też się chyba tak przygotowywuje, bo widziałam ją na PZ, jak szła.
No przygotowuję się, bo tam mówiła mi, że zamówiła barszczyk z uszkami, tam takie fajne rzeczy inne.
Oh my god.
Także fajnie, będzie takie fajne spotkanie wigilijne, no ale ten mój mąż tam z tą babą chyba, nie wiem, jakieś robi interesy lewe albo z babą, z panią, dlaczego powiedziałam z babą?
Ej, mamo!
No.
Jeżeli w tym prezencie będzie 100 zł i jakieś inne tam, co mi się nie spodoba, to w sobotę będę mógł sobie też zrobić własny prezent.
Czemu się mówi lewe interesy?
A mianowicie, wiesz jaki?
Nie wiem.
Po prostu doładować 100 zł na
Alright.
Czemu się mówi lewe
Dobrze.
nocy.
interesy? Czemu się mówi lewe interesy?
Sam sobie.
Lewe interesy, no bo generalnie lewe, czyli takie wiesz, no nie, tak jak jest prawe łoże, lewe łoże, no to tak się mówi, no.
To co, lewy to gorszy?
Lewe, no niby to tak się przyjęło, że lewa to takie ale z ciebie lewus, nie? No nie wiem, dlaczego tak się mówi, z czego to wynika.
Właśnie to się stało, ale
<gasps> Zapłacił, dobra, chyba wychodzi wreszcie.
Za każdym wielkim Za każdym wielkim mężczyzną stoi większa kobieta.
Jesteśmy już spóźnieni 8 minut. Dobrze, możesz włączyć coś fajnego?
No właśnie próbuję, ale nie ściągnąć filmik, więc czekam, aż to się rozłączysz filmik.
Dobra, sprawdzę, bo może odrzuciło reakcję. <laughs> To będziemy czekać tu jeszcze dłużej. Jesteśmy już u mamusi. Tam się dzieje cała akcja. Tu siedzą dzieci. Także pozdrawiam was. Jestem już po pierogach. Gdzie Ola? Jestem już po pierogach. Pokażę wam tylko tak na chwilkę, tak? Jakoś się mało ludzi zrobiło przy tym stole. O, dzieci się bawią, a synek czeka, kiedy prezenty będą otwierać, bo już tu u babci prezenty czeka.
I czekam, aż wrócimy do domu i doładuję se.
I dostał od babci jeszcze Mikołajek, doładuje sobie fałdolce. No.
Kasujcie.
Dzieci mają tutaj kółko adoracyjne, adoracji.
A co mnie nagrywa?
A my robimy kawę. Powiem wam, że one już się coraz mniej boją ludzi, bo Hanka właśnie na niego było, bo on wpadła.
Ja tak stoję i on mi nagle tu przebiega, jak ja zawału dostałam.
<laughs> No, widzę, że się coraz mniej boją. Hania oczywiście jak to mało lat, nie, jak to nastolata idzie jeszcze się... Schowaj ten dekolt! Matko Boska. Mówię, że ona jak prawdziwa nastolatka robi francuskie wyjście, czyli godzinka od bębni z rodziną i już jej nie ma. Po bardzo przyjemnej wigilii rodzinnej, przed wigilii, lecę do roboty na live'a. Także już jestem, zaraz wchodzimy na YouTube'a. Już po live'ie, 22. Wracam do domu. Oczywiście będę musiała jeszcze wyjść z psem, a jestem tak padnięta, że szok. Słuchajcie, tu są ślady po Filipie. Puste pudełko od czekolady i orzeszki. A, muzyka! Siemanderko, wróciłam z psem. Ogarnęłam kuchnię Filipa Dawidowi, bo on gdzieś tam chce coś jeszcze dzisiaj robić. I chyba spróbuję usiąść do tego vloga, ale powiem wam, że jestem tak zmęczona. Że nie wiem, czy tego vloga jutro nie zrobię. Bo po prostu już aż mi głowa zaczyna boleć ze zmęczenia. Więc chyba nie będę już dzisiaj tego vloga montować. Zostaniecie dwa na raz. A ja chyba położę się spać. Filip zasypia, bo słyszę, że w ogóle najgorsze jest to, to jest przedziwne, ale Filip u siebie w pokoju teoretycznie powinien mieć najwilgotniej, bo my tam słyszymy pranie, tam są dwie suszarki i tam słyszymy pranie. A on jak tam śpi, to tak kaszle. Nie wiem dlaczego. W każdym razie jutro jedziemy z Filipem do Strzelina, do takiego przychodni Celestyn w Strzelinie, możecie sobie tam wygooglować. No i także będę miała pół dnia wycięte, potem będę w pracy po południu. Ojejku, jejku. No także kochani, pozdrawiam Was.
I życzę wam miłego oglądania. Życzę wam miłego dnia albo nocy, zależy kiedy oglądacie. A ja idę spać, bo po prostu nie mam siły. Nie mam siły oczu utrzymać. A już jest godzina chyba 11:10, więc zanim zrobię łóżko, zanim zmyję makijaż, znaczy makijaż, aż rzęsy maluję, żebyście mieli przyjemniejszą wizję. No, to buziaczki i dobrej nocki. Pa! Jakie pa? Przecież ja nawet nie otwierałam dzisiaj kalendarzy. Ja chociaż to jeszcze zrobię. O gosh. Otwieram kalendarze. Dobra, czekajcie, muszę tu teraz sprawdzić, gdzie one są. To jest mój komputer. Już wyciągnęłam, żeby to zrobić, to dla was film, ale no nie mam siły. Wybaczcie mi, nie mam po prostu siły. Nie mam siły tego obrabiać dzisiaj. Zaczniemy od jakiejś fajnej, od tej ciekawostki. Ciekawostka. Na stole wigilijnym pod obrusem często kładziemy siano, które jest symbolem obecności Jezusa w naszym domu. To pewnie katolicy raczej wiedzą to. Także taka ciekawostka trochę taka, no ale może ktoś nie wie. To jest to. Teraz tak, zobaczymy, co jest dzisiaj u Griswoldów. 18, tak? O matko, o matko, Griswold. <laughs> Griswold, który tnie choinkę. O Jezu, sicku. Ale spoko, w temacie. Podoba mi się. Herbatka. Pies jest u Hani, śpi, więc chyba nie przyjdzie, chyba że usłyszy. Jak tu zrywamy. O, czy to jest 18? Nie, tu jest 18. Co to za herbata tu robi? Wyszła z 18? Nie, tutaj mamy Magic Nights Oriental Collection. Już idzie. Już idzie, słyszycie? Pazurki? Już idzie, pancio. Kalendarz swój otwierać. Już nie zabij na tych schodach. Oj Boże, Boże, to za śmieszny ten psiak. Chodź, dostaniesz, no chodź. <laughs> Jak zapieprza po tych schodach. Zaraz otworzę. Najpierw pancia otworzy swoje, czyli baton. Uuu, ale to jest ciekawe. Takie to lubię. Takie to lubię. Zaraz sobie orzechowe zjemy. Może tego dzisiaj nie powinnam już jeść. Zaraz dojdę do twojego, Snoopy, spokojnie. Otwieram teraz kawkę. Także wyluzuj. Kawka 18. Tutaj tak słabo widać. To mogli zrobić trochę ciemniejsze te, tak szczerze mówiąc. Dobra, 18 kawka mamy tutaj.
Amore mio. Amore mio, amore mio. Dobra, idziemy jeszcze po te jedzeniowe. Tutaj Filip już mi wywalił pościel, żeby łóżko zrobić, ale poszedł na górę spać. Dobra, mamy 18. Czym jaki dzisiaj mamy? Domeczek śliczny. Zobaczcie, jaki cudowny domeczek. Też pyszny. Filipkowi nie będziemy otwierać, bo on już pewnie otwierał. Pewnie nagrywał, bo on mi dzisiaj coś ukradł telefon na chwilę, więc pewnie wam nagrał. A teraz jeszcze 18 dla tego naszego, tej naszej bestyjki szukamy. Już ci otwieram. Czekaj, czekaj. Dobra. No mam tu dla ciebie, mam. Jakieś takie... A, to bananki. Bananki. Czekaj, Snoopy, czekaj, tak ogon ci widzę lata jak... To na dobranoc dostajesz. To jest banan w jakimś takim... W takiej szynce. Widzicie? Zawinięta jakby w szynkę parmerską. Dobrze, dobranoc, pieseczku. No. No to trochę tam się chrupie, zobaczcie. Nie, no będę musiała chyba tego Filipa na dół sprowadzić. Dobra, dobranoc, możesz już iść. Się kurde zakrztusił biedak. No, to teraz już się z wami żegnam, kochani. Sorry, wiecie co, ciągle mi przyciąga wzrok ten punkt nagrywania, w sensie ten czerwony klawisz nagrywania. Zapominam, że tu jest kamera i to chwilę patrzę tam. Dobra, idę robić łóżko. Idź do Hani spać. Idź, idź spać, idź. No, także buziaczki. Ja nie będę wam pokazywała tego łóżko, nie? Bez przesady. Pa, buziaki.